Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził, szli za nim dwaj niewidomi, którzy głośno wołali: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech się wam stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Ile razy jesteśmy jak tacy niewidomi. Mamy zamknięte oczy na drugiego człowieka, na jego krzywdę, biedę. Ile razy sami te oczy zamykamy i wręcz zaciskamy, żeby przypadkiem czegoś nie zobaczyć, żeby nam nic sumienie później nie wyrzucało. Ślepota na drugiego człowieka, na naszego bliźniego. Nie widzimy sąsiadki chodzącej o kulach, która z wielkim trudem idzie po zakupy do sklepu, bo nie ma nikogo bliskiego. Nie widzimy sąsiada, który mało co nie upadł pod ciężarem jakichś pakunków. Nie widzimy matki z małym dzieckiem, która potrzebuje pomocy przy wsiadaniu do autobusu. Nie widzimy starszej pani, która nie ma gdzie usiąść. Nasza codzienna ślepota. Co nas tak dzisiaj zaślepia? Nasz egoizm. Moje potrzeby, marzenia, pragnienia. Nic dalej jak czubek własnego nosa. Tylko ja się liczę, a drugi człowiek? Nie widzę go. To ja muszę być najlepszy, to ja muszę być pierwszy, to ja zawsze muszę mieć rację. Idź za Jezusem i wołaj: Ulituj się nade mną, synu Dawida. Proś Go, aby otworzył ci oczy. Kiedy słyszymy dzisiejszą Ewangelię, to nam się może wydawać, że ci niewidomi to tak, nie wiem, raz zawołali za Panem Jezusem. Nie, oni szli za Nim i głośno wołali cały czas. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nad nami. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nad nami. Jezusie, synu Dawida, ulituj się nad nami. I tak cały czas. Przypomina mi to pewną scenę. Małe dziecko wybrało się z mamą na zakupy do sklepu i bardzo chciało dostać lizaka. Uczepiło się rękawa mamy i tak ciągnąc za niego powtarza cały czas: Kup mi, kup mi, kup mi. I mama się w końcu ugina i kupuje tego lizaka, może nawet dla świętego spokoju.
Czy potrafisz tak samo wytrwale prosić o coś na modlitwie? Przychodzić do Pana, padać u Jego stóp, zawiesić się jakby u Jego rękawa i prosić. Czy jestem wytrwały na modlitwie? Czy traktuję Pana Boga jako taki automat do spełniania życzeń? Ja zdrowaśkę, On mi zdrowie. Ja litanię, On mi szczęście. Ja mu adorację, On mi błogosławieństwo. To tak nie działa. Ważny jest jeden element – wiara. Jak prosisz o coś Boga, to wierzysz, że może ci to uczynić? Czy to jest taka asekuracyjna modlitwa, a może mnie wysłucha, a nie zaszkodzi się pomodlić? Według wiary waszej niech wam się stanie. Czy wierzysz w cuda? Bo może z jednej strony przychodzisz prosić o coś po ludzku niemożliwego do spełnienia. Modlisz się w tej intencji, a z drugiej strony kwestionujesz każdy uznany przez Kościół cud, próbując to wytłumaczyć naukowo. Myślę, że w życiu każdego z nas można by odnaleźć jakąś nadzwyczajną interwencję Pana Boga. Oczywiście, na wszystko możemy popatrzeć po ludzku, ale jeśli jesteś człowiekiem wiary, to przez pryzmat wiary będziesz patrzył na otaczający nas świat. Czy potrafisz mówić o rzeczach, takich twoich prywatnych, małych cudach innym? Czy potrafisz dawać świadectwo działalności Boga w twoim życiu? A może się boisz, bo co powiedzą inni? Wyśmieją, nazwą zacofanym, więc szkoda się odzywać. Jezus dotyka dzisiaj oczu niewidomych. Zbliż się do Niego. Wołaj, krzycz. Jezusie, ulituj się nade mną. Wierz i pozwól Mu się dotknąć, a doświadczysz cudu. Postanowienie. Podziękuj Chrystusowi w chwili cichej modlitwy za każde Jego działanie w Twoim życiu, za każdy mały Twój osobisty cud. A jeśli niczego nie dostrzegasz, to proś Go, aby otworzył Ci oczy. Proś Go o cud i uwierz, On może wszystko.